Tygodnik Ciechanowski z dnia dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Od pewnego czasu na zebraniach wiejskich gminnych instancji P Z P R i Z S L i ostatnio na założycielskim zjeździe Gminnego Związku Rolników Kółek i Organizacji Rolniczych w gminie Płośnica jak bumerang powracała sprawa ponownego utworzenia gminy Niechłonin, a właściwie powrotu urzędu gminnego. Problem ten za każdym razem wywoływał dużą porcję emocji kierowanych pod adresem władz gminy, szczególnie u rolników z Niechłonina i po części mieszkańców Jabłonowa. Ze względu na nasilenie się tych dążeń oraz powstające na tym tle różnorodne zwady i animozje, podejmujemy ten temat na naszych łamach. Gmina dla Niechłonina. Tak brzmi naczelne hasło aktualnych dążeń mieszkańców dawnej siedziby gminy. Przytacza się wiele argumentów za. Do urzędu gminy w Płośnicy jest dwanaście do piętnastu kilometrów, różnie ocenia się tę odległość. Powszechne jest narzekanie na połączenie autobusowe i niewygodne dojazdy. Panuje pogląd, że w czasie zmian podziału administracyjnego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku i rozważaniu lokalizacji siedziby gminy na korzyść Płośnicy szalę przeważyła linia kolejowa. Inne argumenty przemawiały za Niechłoninem, który nadal posiada odpowiednie warunki i zaplecze dla powrotu władz gminy. Poza tym Niechłonin był od dziesiątków lat siedzibą władz lokalnych, to też siła tradycji i przyzwyczajenia jest w tym środowisku ogromna. Trybuna Mazowiecka z dnia dziesiątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku niewielka wytwórnia pasz w Płośnicy zatrudnia obecnie trzydziestu trzech pracowników. Pracując na dwie zmiany osiągają oni produkcję rzędu dwudziestu tysięcy ton paszy rocznie. Część nielicznej załogi stanowią kobiety. Jedną z najstarszych stażem pracownic jest zaszywarka Teresa Wróblewska. Dobre warunki socjalne, szatnie, w których każdy z pracowników ma swoją szafę na odzież, mała, schludnie urządzona jadalnia oraz łazienki z prysznicami pozwalają ludziom odpocząć i odświeżyć się po pracy. W przyzakładowym laboratorium nad całością produkcji czuwa Ewa Krajnik, dokonując badań materiału dostarczanego do produkcji oraz analiz próbek świeżo wyprodukowanej paszy.
Z milicyjnej kroniki z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. dwudziestego siódmego listopada Wydział Dochodzeniowo-Śledczy W U S W na podstawie materiałów własnych wszczął dochodzenie przeciwko wiceprezesowi G S S H w Płośnicy. E B podejrzany jest o to, że w pierwszym kwartale tego roku pobrał z hurtowni W Z S R w Ciechanowie towary o wartości około sześciuset siedemdziesięciu tysięcy złotych, które sprzedał z pominięciem handlu detalicznego.